Połowa maja już za nami. Kilka dni temu rozpoczął się festiwal w Cannes, więc w branży dzieje się naprawdę dużo. W tym tygodniu opowiemy o Stevenie Spielbergu, którego nowy film nawiąże tematycznie do jego najlepszych produkcji, rzekomym wycieku fabuły Shreka, Gwieździe Białego Lotosu, która wystąpi w filmie polskich reżyserów, i o serwisie Max, który znowu postanowił zmienić nazwę. Zapraszam na Zooma. Jeśli na waszej kupce wstydu wciąż zalegał interaktywny odcinek Czarnego Lustra, Black Mirror Bandersnatch, to mam dla was złą wiadomość. Netflix usunął go ze swojej biblioteki. Black Mirror Bandersnatch opowiadał historię początkującego programisty, który pracował nad grową adaptacją książki Bandersnatch. Projekt, który trafił na platformę w 2018 roku, był swoistym eksperymentem Netflixa, interaktywną produkcją, która pozwalała widzowi na podejmowanie decyzji fabularnych, które miały wpływ na to, jak potoczy się historia. Nie była to jedyna próba wprowadzenia na platformę tego typu treści. Poza Czarnym Lustrem interaktywny odcinek dostał też serial Unbreakable Kimmy Schmidt. Obydwie te produkcje zniknęły jednak z platformy 12 maja i na ten moment nie można ich nigdzie legalnie obejrzeć. Tym samym dołączają one do grona streamingowych Lost Media, wśród których są takie produkcje jak choćby Westworld czy Batgirl, które nigdy nie doczekało się nawet oficjalnej premiery. Co ciekawe, taki los nie spotkał jednak wszystkich takich produkcji, bo w przypadku Ty kontra Dzicz z Bearem Gryllsem w roli głównej ograniczono się tylko do wycięcia z odcinków obecnych tam opcji wyboru. Rezygnacja z interaktywnych treści jest podyktowana zmianami w interfejsie platformy, która stawia teraz na promowanie swoich gier mobilnych. Jeśli jesteście fanami Stranger Things i Igrzysk Śmierci, to prawdopodobnie ucieszy Was wieść na temat kolejnego głośnego nazwiska, które pojawi się w nowym filmie z serii Hunger Games. Mowa o The Hunger Games Sunrise on Reaping. Będzie on adaptacją piątego tomu cyklu powieści Suzanne Collins, którego wydarzenia mają miejsce 24 lata przed wydarzeniami z części pierwszej. W nadchodzącej produkcji wystąpi Maya Hawke, czyli Robin ze Stranger Things. Wcieli się ona w Wiress, mentorkę z dystryktu 12 i dawną zwyciężczynię Głodowych Igrzysk. Poza nią w filmie zobaczymy też McKennę Grace i Jesse'ego Plemonsa. Premiera filmu planowana jest na 20 listopada 2026 roku.
The kid is with a
Steven Spielberg wraca do gatunku, w którym odnosił chyba największe sukcesy. Jego nowy film, The Dish, opowie o UFO. Spielberg wraca na stare śmieci i pracuje nad nowym filmem sci-fi, a na pokładzie projektu jest też Polak, Janusz Kamiński, który stanie za kamerą produkcji. Fabuła projektu nie jest jeszcze znana, wiadomo tylko, że ma być to film w gatunku science fiction. Znana jest też część obsady, bo w filmie wystąpić mają m.in. Colin Firth, Colman Domingo czy Emily Blunt. Planowana data premiery filmu niestety nie jest jeszcze znana. Najprawdopodobniej pojawi się on w kinach w przyszłym roku.
W MCU pojawi się kolejna postać z seriali Marvela tworzonych dla Netflixa. Niedawno do uniwersum dołączył Matt Murdock, a już wkrótce w jego ślady pójdzie Jessica Jones. Postać, w którą wcielała się Krysten Ritter, ma powrócić w drugim sezonie serialu Daredevil Born Again. Jessica Jones była jedynym obok Daredevila Marvelowym serialem Netflixa, który doczekał się 3 sezonów. Bohaterka grana przez Ritter wystąpiła też w The Defenders, w którym poza nią i Daredevilem pojawiły się też takie postaci jak Luke Cage i Iron Fist. Na ten moment nie wiadomo jednak, czy oni również powrócą w drugim sezonie disneyowskiego Daredevila. Przypomnijmy, że poza bohaterami granymi przez Ritter i Coxa, w kolejnym sezonie spodziewać możemy się też Punishera, w którego wciela się Jon Bernthal. Nie można więc wykluczyć, że inne postaci również powrócą.
You made me jump for
Coraz częściej zdarza się, że polscy twórcy nawiązują współpracę z gwiazdami zagranicznych filmowych i serialowych hitów. W ostatnich latach mogliśmy zobaczyć choćby Letitia Wright, która wystąpiła w Silent Twins Agnieszki Smoczyńskiej. Strajki scenarzystów powstrzymały niestety film Pawła Pawlikowskiego z Joaquinem Phoenixem i Rooney Marą, a teraz trwają prace nad filmem The Idiots, który wyreżyserują Michał Englert i Małgorzata Szumowska. Opowie on historię Fiodora Dostojewskiego i jego żony z okresu, kiedy pracował on nad swoją powieścią Idiota. W główne role w filmie wcielić ma się znana z Białego Lotosu i Sex Education Aimee Lou Wood oraz Johnny Flynn, którego możecie kojarzyć z serialu Geniusz. Scenariusz powstał w wyniku współpracy Szumowskiej i Kaspra Bajona, który dał nam w ostatnich latach scenariusz m.in. do Wielkiej Wody. Englert natomiast poza reżyserią będzie też odpowiedzialny za zdjęcia. Data premiery The Idiot na ten moment nie jest jeszcze znana.
You are so talented.
Klip zapowiadający obsadę nowej odsłony Shreka spotkał się z bardzo negatywnym przyjęciem wśród widzów. Jeśli jednak plotki dotyczące fabuły nowego filmu okażą się prawdziwe, to prawdopodobnie będzie jeszcze gorzej. Zaznaczam jednak, że to, co za chwilę usłyszycie, nie zostało w żaden sposób potwierdzone i może okazać się plotką bez pokrycia. Według użytkowniczki serwisu X, My Time to Shine Hello, która znana jest z publikowania wycieków na temat różnych produkcji, w Shreku 5 nasi bohaterowie odwiedzą prawdziwy świat. Shrek i osioł mają przenieść się tam w wyniku nieudanego zaklęcia rzuconego przez córkę Shreka, która para się magią. Fabuła filmu ma skupiać się na ich próbie powrotu do domu. Na prawdziwość tych doniesień zdaniem niektórych wskazywać mają pojawiające się w opublikowanym przez DreamWorks klipie TikToki ze Shrekiem w roli głównej. Plotki na temat fabuły nadchodzącej produkcji, podobnie jak wspomniany klip, nie spotkały się ze zbyt ciepłym przyjęciem fanów. Pomysł z przenosinami do prawdziwego świata dość słusznie oceniany jest jako generyczny. O tym, czy wyciek okaże się prawdziwy, dowiemy się jednak dopiero, kiedy pojawi się pierwszy oficjalny trailer Shreka. Sobie i wam życzę jednak, aby były to tylko plotki. Spieszcie się kochać nazwy serwisów streamingowych, tak szybko odchodzą. Serwis streamingowy należący do Warner Bros. Znowu zmienia nazwę. Na początku maja informowaliśmy was o tym, że Max zamierza kontynuować rozpoczętą jakiś czas temu walkę z udostępnianiem haseł. Nie są to jednak jedyne plany serwisu na ten rok. Jak się okazuje, platforma kolejny raz zmieni swą nazwę i już tego lata powróci jako HBO Max.
Przypomnijmy, że serwis streamingowy należący do Warner Bros. Discovery wszedł na rynek właśnie pod tą nazwą w 2020 roku. Po 3 latach platformę przemianowano na samo Max, by teraz po 2 latach ponownie nazwać ją HBO Max. W Unii Europejskiej serwis do 2022 roku działał jako HBO Go. Warto dodać, że niecałe 2 miesiące temu Max zmieniło także swoje niebieskie logo na czarno-białe, czyli utrzymane w kolorystyce klasycznego HBO. Wygląda na to, że był to tylko wstęp do wprowadzenia dalszych zmian i powrotu do nazwy sprzed lat. Jak te modyfikacje tłumaczą szefowie platformy? David Zaslav i Casey Bloys wskazują, że dzięki ponownemu dodaniu do nazwy HBO serwis będzie mógł kojarzyć się z wysoką jakością, a to na niej, nie zaś na ilości, zależy obecnie widzom. Na miejscu użytkowników nie przyzwyczajałbym się jednak do tej nazwy.
You rich folks don't mind.
2 dni temu rozpoczął się festiwal filmowy w Cannes, zdaniem wielu najbardziej prestiżowy festiwal filmowy na świecie. Jak co roku laureatom konkursu głównego wręczona zostanie Złota Palma. W tym roku konkurować o nią będą m.in. Wes Anderson i jego Fenicki Układ, czy Ari Aster ze swoim Eddington. Ze swoim debiutem reżyserskim, filmem Eleanor the Great, na festiwalu zadebiutuje Scarlett Johansson. Poza nią w Cannes pojawi się Julia Ducournau, zdobywczyni Złotej Palmy za Titan, oraz Joachim Trier, reżyser filmu Najgorszy człowiek na świecie. W jury konkursu pojawią się m.in. Juliette Binoche i Halle Berry. W tym roku nie zabrakło też polskiego akcentu w postaci francusko-polskiej koprodukcji Bądź wola moja. Nasz kraj ma też swoich przedstawicieli w konkursie filmów krótkometrażowych. Festiwal w Cannes zakończy się w sobotę 24 maja.
He is survived by 10 children.
Na ekrany kin trafi w tym tygodniu nowy film z serii Oszukać Przeznaczenie, Final Destination Bloodlines. Cykl powraca z nową odsłoną po 14 latach przerwy. Już od dzisiaj na Netflixie obejrzeć będzie można trzeci sezon serialu Miłość, Śmierć i Roboty. Natomiast na Prime Video zadebiutuje serial Overcompensating. W piątek na Apple TV Plus pojawią się pierwsze 2 odcinki nowego serialu Pamiętniki Mordbota, a w niedzielę na Canal Plus Online trafi film Champions z Woodym Harrelsonem w roli głównej. To wszystko na dziś. Za tydzień o tej porze zapewne będziemy wiedzieli już trochę więcej na temat produkcji, na które warto czekać w tym roku. Oby więc trwający festiwal w Cannes okazał się owocny. Do usłyszenia za tydzień w kolejnym Zoomie.